Cześć, witajcie na moim kanale w kolejnym filmie. Dzisiaj przygotowałam ostatni już film z serii Hity dwa tysiące osiemnastego roku. Pojawiły się już hity kosmetyczne minionego roku i hity ubraniowe dwa tysiące osiemnastego roku. Linki do tych filmów znajdziecie oczywiście poniżej. Dzisiaj czas na takie perełki i hity dwa tysiące osiemnastego roku, które nie zmieściły się do poprzednich kategorii, czyli będzie to, będą to książki, filmy, seriale, jakieś fajne rzeczy i miejsca na przykład w internecie. I co? Zaczynamy. Zacznę od książki. Mam jedną, bo spośród y, tych, które przeczytałam w minionym roku, to tak właśnie jedna mi się wryła w pamięć i to chyba będzie tak zawsze, że jak sięgnę po książkę tego autora, to ona będzie w zestawieniu najlepszych w minionym roku, w tym, w którym ją przeczytałam, bo tak było w zeszłym roku, że pozycja i powieść Jakuba Małeckiego Rdza trafiła do tych najlepszych w, spośród przeczytanych w dwa tysiące siedemnastym roku, a tym razem najlepszą książką, jaką przeczytałam, taką, która na, najbardziej wryła mi się w pamięć, jest Dygot Jakuba Małeckiego właśnie. Może ja tutaj przeczytam opis taki króciutki, żeby było wiadomo, o co chodzi, żebym się tutaj nie rozgadywała i nie rozwlekała. To tak, uciekając przed Armią Czerwoną, Niemka przeklina Jana Łabędowicza, który odmówił jej pomocy. Wkrótce jego żona rodzi odmieńca, chłopca o skórze białej jak śnieg. A wiejska społeczność nie akceptuje wybryków natury. Córeczkę Bronka Geldy ściga klątwa cyganki. W wieku kilku lat dziewczynka zostaje ciężko poparzona w wyniku wybuchu granatu. E, To jest taka mniej więcej zarys tego, co możemy, o czym możemy przeczytać w tej książce. Ona jest bardzo podobnie prowadzona, taki klimat i, i to, jak te losy bohaterów są opowiadane, jest bardzo podobny do tego właśnie, co, o czym, co zastajemy w rdzy właśnie tego autora. One jakby klimatem i prowadzeniem całej historii są bardzo podobne, bo tutaj mamy dwóch, dwoje głównych bohaterów, właśnie tego chłopca albinosa i dziewczynkę, która jest poparzona. Dwoje jakby dwie osoby, które zostały w jakiś sposób naznaczone i są, wyróżniają się spośród innych. Mamy małą społeczność.
Tak jak właśnie w tamtej powieści. I te losy bohaterów są nam przedstawiane od ich przodków, gdzieś tam od rodziców, dziadków, przez nich aż do um, ich potomków. Także mamy całą jakby taką sagę rodzinną w tej jednej malutkiej książeczce zawartą. Jakub Małecki pisze przepięknie, ja uwielbiam jego styl i to, jak przez tą książkę się płynie, i mówiłam to już przy okazji omawiania rdzy, że przez jego książki się po prostu płynie. Uwielbiam ten język, uwielbiam porównania, uwielbiam sposób, w jaki ta historia jest opowiadana, bo tutaj nie tylko mamy jakby losy bohaterów i takie ich historie, ich zmagania, ich problemy, ale też bardzo fajnie są omówione losy takich bohaterów, powiedzmy, drugoplanowych, czyli rodziny, jakichś znajomych, właśnie głównych bohaterów. I one też są bardzo ważne, też mają jakby swoją, są tak, fajnie to się wszystko przeplata i całość tworzy taką właśnie spójną historię. Jest, te książki są przepiękne i tak jak mówię, te historie naprawdę są wyjątkowe i trudno też je, jest mi o nich opowiadać, bo tych wątków, postaci jest naprawdę tutaj dużo i to, co się dzieje na łamach tak naprawdę niedużej książeczki, bo one nie są jakoś obszerne i długie, ale tutaj mamy naprawdę wiele wydarzeń, wiele osób, wiele pięknych historii. Ta, te historie i ta, ta książka jest pełna właśnie takich pięknych, często zabawnych, ale często też bardzo wzruszających historii. Czyta się bardzo szybko i, i naprawdę serdecznie Wam polecam. Kto jeszcze nie spotkał się z tym autorem, to naprawdę sięgnijcie sobie po jakąkolwiek jego powieść. Ja oczywiście mam na liście wszystko, co napisał i na pewno będę sięgać po następne. I myślę, że one po prostu też tutaj będą się często pojawiać. Także ta książka była moim zdaniem najlepszą, jaką przeczytałam w minionym roku. Kolejnym takim moim hitem minionego roku w bardzo podobnej kategorii do książkowej będą dwa e-booki. Ja za e-bookami nie przepadam, wolę tą formę papierową, jak trzymam książkę w ręce, lubię ją mieć na półce, lubię jak gdzieś tam po prostu mam ją fizycznie i lubię w formie papierowej po prostu. Natomiast tej pozycji nie było w formie papierowej, była tylko w formie e-booka. I myślę, że w tym roku Ten przyszły rok będzie stał pod znakiem e-booków, ponieważ bardzo dużo treści w tej formie wychodzi i będzie wychodziło. Także kolejnym moim hitem będą dwa Fash Food Booki Elizy Wydrych-Strzeleckiej, znanej bardziej jako Fashionelka. Są to foodbooki, właśnie jak sama nazwa wskazuje, z przepisami kulinarnymi. Te e-booki zawierają mnóstwo przepysznych przepisów na różne smakowitości. Głównie są to przepisy wegańskie, są też dania, w których znajdują się ryby albo sery, ale jest ich niewielka ilość. Głównie są to przepisy wegańskie i dania wegańskie. Ja weganką, a tym wegetarianką nie jestem, a tym bardziej weganką i raczej w najbliższej przyszłości nie zamierzam być. Natomiast staram się odżywiać zdrowo i eliminować to, co, czego nie powinnam jeść, a jest tego naprawdę dużo. Ograniczam też mięso i te, te e-booki właśnie z przepisami Elizy bardzo mi w tym pomagają. Te e-booki Elizy są bardzo dobre z wielu względów. Po pierwsze, przepisy w nich zawarte są bardzo proste i w większości przypadków robi się je bardzo szybko. Nie trzeba spędzać pół dnia w kuchni, żeby wyczarować coś naprawdę pysznego. Wystarczy kilkanaście, maksymalnie kilkadziesiąt minut, żeby zrobić danie. Po drugie, i to jest bardzo ważne, większość tych składników, praktycznie wszystkie są łatwo dostępne. Często zdarzało się tak, że jak sięgałam po tego typu książki kulinarne, czyli jakieś tam wegańskie, czy właśnie bardziej takie zdrowe, to te składniki czasem były tak, że nie wiedziałam, co to jest w ogóle. Gdzieś tam potrzebny mi był wujek Google, żeby dowiedzieć się, co to jest. A po drugie były bardzo, no ciężko było je dostać. Musiałam się wybierać w, na wyprawę do większego supermarketu, żeby coś takiego w ogóle znaleźć. A tutaj większość rzeczy możemy znaleźć gdzieś tam w, nawet w osiedlowym sklepiku i gdzieś tam niedaleko w jakimś mniejszych sklepach, także, także to jest bardzo duży plus. Jeśli coś tam jest takiego, nie wiem, jakieś mąki, nie wiem, kasztanowa, czy jakaś powiedzmy ryżowa, czy jakaś inna, to, to są rzeczy, które, nie wiem, kupujemy raz, a starczają nam dużo dłużej, te, na, na długo. Natomiast te rzeczy takie bardziej świeże i na bieżąco naprawdę są bardzo łatwo dostępne.
I trzecia rzecz, chyba najważniejsza, one są bardzo smaczne. I czasem też zdarzało się tak, że coś przyrządzałam, coś zdrowego, coś takiego, co miało być super. No i może to było zdrowe, ale niekoniecznie było dobre i, i takie, jak było zachwalane. Tutaj natomiast większość tych zdań jest naprawdę super. Jest genialny przepis na burgery z batata i ciecierzycy i one są przepyszne. I słodkości. Ja jestem naprawdę, mm, bardzo lubię <laughs> słodkie rzeczy i słodycze i, i tego typu smaki i staram się je ograniczać. Natomiast ym, jeśli zamieniałam je na coś zdrowego, a słodkiego, tak jakby zdrowe zamienniki słody, słodyczy czy deserów, nie zawsze one były dobre i nie zawsze były słodkie. Tutaj e, większość rzeczy już zrobiłam i, i w, praktycznie wszystkie były przepyszne i rzeczywiście można je nazwać zdrowymi, zdrowymi słodkościami. Kolejna sprawa jest taka, że on jest bardzo fajnie wydany, bardzo ładny, bardzo wygodny też w używaniu i naprawdę Eliza zrobiła kawał dobrej roboty. Wiem, że pojawia, będą się pojawiać następne Fash Food Booki i nie, nie mogę się doczekać. Jeśli jeszcze nie, nie macie, nie widzieliście, nie skorzystaliście z jej przepisów, to gorąco Was do tego zachęcam. Dalej przejdę do filmów i seriali. Mam dwa filmy i jeden serial, które podobały mi się najbardziej spośród tych, które widziałam w minionym roku. One są dość znane i myślę, że każdy o nich słyszał, a większość z Was je widziała. I o samej fabule nie będę się tutaj dużo rozwodzić. Pierwszy film to Zimna Wojna Pawła Pawlikowskiego. Pięknie wizualnie. Może film nie dla każdego, ale nie wiem, czy jest taki film, który zadowoliłby wszystkich. Ten serdecznie polecam, mi się bardzo podobał. Przepiękne zdjęcia, fajna historia. Bardzo podobała mi się muzyka w tym filmie. No i co, ja trzymam kciuki za Oscary, a kto jeszcze nie widział tego filmu, to koniecznie musicie nadrobić. I drugi film, który kosmicznie mi się podobał i który ja jak wyszłam z, z seansu w kinie, to naprawdę długo jeszcze o nim myślałam i w ogóle wałkowałam same kawałki, bo chodzi o Bohemian Rhapsody, czyli historię zespołu Queen i Freddiego Mercury'ego. Film zrobiony moim zdaniem świetnie. Oczywiście tam mnóstwo zarzutów się pojawiało, ale myślę, że, że jak na możliwości i jakby na... no fajnie, w fajny sposób był ten film, ta historia przedstawiona. I ja bym się tutaj nie czepiała niczego. Oczywiście można się tam doczepiać, ale, ale w sumie po co? Film genialnie zrobiony, ostatnie sceny z koncertu to w ogóle było mistrzostwo świata. Muzyki w kinie słucha się świetnie, a już takiej genialnej muzyki to jest mistrzostwo świata. Ja spędziłam na seansie bardzo miły czas. Aktorzy w tym filmie są moim zdaniem bardzo dobrze dobrani, bardzo przyjemnie mi się ich oglądało. I tak jak mówię, ten film bardzo długo pewnie jeszcze zostanie ze mną w pamięci, będę go sobie gdzieś tam przypominać. I kto go jeszcze nie widział, to naprawdę, naprawdę mocno Was zachęcam. Jeśli chodzi o serial, to mam jeden taki, który podobał mi się najbardziej spośród tych, które widziałam w zeszłym roku. I on jest, też nie jest jakoś nowy, bo sprawdzałam sobie przedtem i okazało się, że pierwszy wyszedł w dwa, pierwszy odcinek wyszedł w dwa tysiące piętnastym roku, ostatni w dwa tysiące siedemnastym, także już chwilę temu i jest dość znany. A chodzi mi konkretnie o serial Narcos. Ja te seriale zawsze ten takie najpopularniejsze nadrabiam z dużym opóźnieniem, ale bardzo się cieszę, że nadrobiłam akurat ten. To jest dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, historia Pablo Escobara i tego całego kartelu narkotykowego w Kolumbii. I co tam się dzieje, to jest taka historia, że aż nie chce się wierzyć momentami, że to się działo naprawdę, a większość rzeczy w filmie jest na faktach i zgodna z faktami. Kilka tam może jakichś niuansów jest troszeczkę albo pominiętych, albo jakoś tak niezgodnych do końca z prawdą, ale większość jest. I to jest nieprawdopodobne, jak jeden człowiek może trzymać w garści cały kraj przez tak dłuższy, długi okres czasu i może robić, co mu się żywnie podoba i nikt go nie złapie, nikt mu nic nie zrobi. Rządzi, jak, jakby żyje na swoich zasadach, nawet sam siebie potrafi wsadzić do więzienia, pójść do więzienia tylko i wyłącznie na swoich warunkach.
Naprawdę, momentami jest aż to nieprawdopodobne i gdyby ktoś chciał napisać scenariusz i wymyślić coś takiego, to myślę, że nie wymyśliłby aż takich rzeczy, takich jak tam się działy naprawdę. Film momentami ogląda się może trochę ciężko, jest ciężki, bo tam jest mnóstwo takich brutalnych scen i dużo przemocy, ale naprawdę jest bardzo wciągający. Ja z mężem nadrobiliśmy to w bardzo krótkim czasie, te trzy sezony. Pod koniec zeszłego roku, chyba jakoś tak niedawno, wyszedł Narcos Meksyk, jakby kontynuacja. Natomiast jakoś, nie wiem, nie porwało mnie to tak jak te trzy poprzednie sezony. Mój mąż obejrzał to i, i jakoś tak się wkręcił, ale też chyba troszeczkę później, chyba od trzeciego czy od czwartego odcinka. A ja jakoś tak obejrzałam trochę jednym okiem. Chociaż też, też jest całkiem niezły, ale jakby tamta historia jakoś tak wciągnęła mnie dużo bardziej. I, ogląd- i ta akcja była w, szczególnie w pierwszym i drugim sezonie bardzo szybka, wszystko tak jakby szybko się działo i, i tam nie było szansy na jakąkolwiek nudę i rozwlekłość tej historii. Także serial naprawdę wciągający i kto jeszcze nie widziała, myślę, że nie ma dużo takich <laughs> osób, to serdecznie polecam, nadróbcie sobie ten serial koniecznie. Jeśli chodzi o kanały na YouTubie, to jakoś w zeszłym roku nic mnie nowego nie porwało, ale też jakoś specjalnie nie szukam nowych rzeczy, nowych kanałów, nowych twórców. Rzadko oglądam kogoś, kogo nie znam i kogo nie subskrybowałabym wcześniej, ale tak w sumie trochę przez przypadek jakoś tam coś tam mi się wyświetliło i trafiłam na kanał w sumie bardzo niedawno, bo pod koniec zeszłego roku, na kanał, który się nazywa MamaLama i prowadzą je dwie bardzo fajne dziewczyny. Jest to kanał głównie o macierzyństwie, ale też ogólnie rzecz, rzecz biorąc o rodzinie. Ja nie mam dzieci, ale z przyjemnością oglądam każdy odcinek, który się pojawi na tym kanale. Dziewczyny mówią tak fajnie, tak na luzie i w taki sposób, że o czym by nie rozmawiały, to słucha się fantastycznie. I bardzo chętnie spędzam te kilka czy kilkanaście minut z nimi. Podobna sprawa ma się z Instagramem, bo jakoś w ostatnim roku dużo nowych kont nie zaobserwowałam i jakoś też tak za bardzo nie grzebię.
Lubię te, które obserwuję od dłuższego czasu, ale jest jedna osoba, która wywarła na mnie ogromne wrażenie i do której na profil instagramowy zaglądam z wielką ochotą. To konto nazywa się Aldi Mich, też link poniżej. Jest to dziewczyna, która ma tak fenomenalny talent, przepięknie rysuje, bo ona głównie używa chyba kredek, także ołówka, rzadziej chyba farb, tak mi się przynajmniej wydaje. Natomiast em, tworzy tak piękne obrazy, czy to portrety, y, czy jakieś postaci z bajek, czy karykatury, czy zwierzęta. To jest aż nieprawdopodobne, że spod ludzkiej ręki może wyjść takie cudo. Ja jestem kompletnym beztalenciem, jeśli chodzi o rysowanie i ogólnie o wszelkie manualne rzeczy. Natomiast tam może przez to mnie to aż tak zachwyca, ale koniecznie sobie tam zajrzyjcie, a na pewno Wam też zrobicie wow, jak to zobaczycie, jak zobaczycie pracę tej dziewczyny i koniecznie, koniecznie sobie tam zaglądnijcie. Kolejną taką moją perełką, o której ja mówiłam już tak gdzieś na początku roku, jest mój nowy adapter do odtwarzania płyt winylowych. Ja go dostałam jeszcze w dwa tysiące siedemnastym roku na moje urodziny od mojego męża, ale dopiero jakby w dwa tysiące osiemnastym, kiedy przeprowadziliśmy się do nowego domu i stanął na swoim honorowym miejscu, jakoś tak częściej go uży-, używałam, bo w poprzednim miejscu nie było aż tak dużo miejsca na niego. Tutaj bardzo często sobie sięgam po jakieś winyle, winyle i mam go w miejscu tam na dole, czy gdzie, jak jestem w salonie, czy w kuchni, to bardzo fajnie tam to wszystko słychać. Ja uwielbiam płyty winylowe, mam sporą kolekcję, mogę powiedzieć, którą mam po moich, po jej mamie i jej rodzeństwie, także, także płyty są już wiekowe, natomiast są w doskonałym stanie i świetnie brzmią. I ja więcej mówiłam chyba w ulubieńcach któryś właśnie w poprzednim roku. Tutaj tylko napomnę, że to był, ten prezent to był naprawdę strzał w dziesiątkę i taka moja ulubiona rzecz w dwa tysiące osiemnastym roku. I ostatni ulubieniec w tym filmie i taka moja mała comiesięczna przyjemność. Ja też o tym mówiłam gdzieś w zeszłym roku w jednych z ulubieńców.
Mianowicie chodzi mi tutaj o pudełko CHILLBOX. Jest to takie pudełeczko, które subskrybujemy albo kupujemy sobie co miesiąc z taką nie do końca wiadomą zawartością. Ja CHILLBOX, i to jest na takiej zasadzie jak Be Glossy czy Shiny Box, coś takiego. Natomiast ja CHILLBOX uwielbiam z tego względu, że tam oprócz kosmetyków znajdziemy też jakieś fajne przekąski, gadżety i książki. Zawsze co miesiąc jest jakaś książka. I ja CHILLBOX znam już od paru lat i byłam praktycznie od pierwszego pudełka i od pierwszego pudełka byłam bardzo zadowolona. Natomiast później dziewczyny i zespół, który się tym zajmuje, mieli przerwę i wrócili jakoś tak, jeśli się nie mylę, w dwa tysiące siedemnastym roku, jakoś tak pod koniec, i od tej pory przez co miesiąc zawsze pudełeczko musi być u mnie. I patrzę tutaj tak z boku, bo akurat mam lutową edycję, bo dosłownie wczoraj przyszło do mnie nowe pudełeczko walentynkowe, którego nazwa i taki przewodni motyw to Malinowa Miłość. I może pokażę Wam tak króciutko, co jest w środku. Oczywiście jak zawsze znajdziemy książkę i od praktycznie roku chyba jest taka możliwość, co miesiąc możemy sobie wybrać książkę spośród kilku propozycji. Zazwyczaj jest to pięć albo sześć tytułów. Nie mamy podanego konkretnego tytułu, natomiast rodzaj, na przykład dramat, czy kryminał, czy tam romans i krótki opis książki. Ja zwykle wybieram kryminały albo literaturę faktu, gdy się pojawi, albo jakąś tam biografię. Natomiast w tym miesiącu wybrałam taką bardziej powieść, coś przygodowego bardziej, chyba to była pod hasłem przygodowa książka, jeśli się nie mylę. I jest to książka pod tytułem Dom przy Alei Rothschildów i jak czytam tutaj z tyłu, to jest pierwszy tom sagi rodzinnej i po opisie wygląda całkiem obiecująco, także będzie czekała na pewno w kolejce do przeczytania. Kolejną rzeczą, którą znalazłam w tym miesiącu, to są owoce róży. Tutaj w takim pudełeczku można sobie z nich zrobić napar albo herbatkę, także sto procent natury. I to też jest fajne, że w tym pudełku, jeśli chodzi o kosmetyki czy takie przekąski, to jest to w większości przypadków są to rzeczy naturalne, organiczne, także to jest bardzo duży plus. Jeszcze oprócz kosmetyków tutaj Znalazł się taki zaparzacz do herbaty walentynkowy, idealny na walentynki. No i kilka kosmetyków, maseczka do twarzy, jest bardzo pachnący olejek do paznokci i skórek, właśnie malinowy z indigo. Mamy też naturalny mus do ciała i tutaj on pachnie, przepięknie pachnie bzem. Od marki, to jest marka Soap Shop. Polska marka, kosmetyki ręcznie robione, także fajnie, że można sobie tutaj wypróbować. I ostatni kosmetyk to malinowy peeling do ciała z Baleo Kosmetyki. Ja tą markę bardzo lubię, miałam już ten peeling i bardzo mi odpowiadał, także cieszę się, że mogę go ponownie użyć. I tak jak mówiłam, plusem tego pudełeczka jest to, że w większości przypadków są to produkty naturalne, organiczne. Zawsze są to produkty pełnowymiarowe, bardzo rzadko znajdują się jakieś próbki. Jeśli tak, to są dołączone jako dodatek, także to, co mamy, to są to produkty pełnowymiarowe. I, za, i co jeszcze? Aha, i od jakiegoś czasu można sobie wybrać mniejsze pudełeczka, albo to standardowe, albo jakieś takie troszeczkę mniejsze. Ja nie wiem, jak wyglądają te inne, ponieważ zawsze wybieram to standardowe, największe. I jeśli chcecie sobie zobaczyć, przetestować, to też strona, link do strony będzie poniżej. I to będzie ostatni już mój ulubieniec. Dajcie znać, jakie fajne filmy, książki Wy widzieliście ostatnio, może jakieś fajne konta na Instagramie, czy inne fajne rzeczy. Koniecznie napiszcie w komentarzach. I co? I zapraszam do kolejnych filmów. Do zobaczenia. Pa, pa!